Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy przygodę z sezonami online. Także za chwilę przed nami pierwszy mecz. Tutaj mamy jeszcze menu. Historia sezonu, rankingi, tak. No, jestem na razie na czwartym miejscu, no ale jeszcze nie grałem żadnego meczu online, także wszystko przed nami. I dziesiąta liga, za mistrzostwo mamy dwa tysiące monet. Potrzebujemy dwunastu punktów, także zaczynamy. No tutaj myślę, że nie będę nic zmieniał w składzie, wszyscy mają kondycję ok, raczej tak, ok, także nic na razie nie zmieniam, no i będziemy przechodzili powoli do pierwszego meczu. Tutaj jeszcze macie ławkę rezerwową. Jeszcze oczywiście można trochę pozmieniać, no ale jak na razie, jak na początek, no to jest ok. Tutaj mamy zawodników brązowych z mojego brązowego składu, żeby trochę sobie odpoczęli, bo oni też są potem potrzebni, żeby się wymieniać na razie tymi składami i grać przemiennie. Także za chwilę zaczynamy i pierwszy mecz w turnieju w sezonie online, oczywiście w sezonie online, także przed nami wyszukujemy przeciwnika i zobaczymy, na kogo trafimy. Miejmy nadzieję, że to nie będzie jakiś trudny mecz i poradzimy sobie, no bo dziesiąta liga, a teraz wszyscy zaczynają, także pierwszy mecz przed nami. Fajny herb przeciwnika, no i jego skład. Sprawdźmy. Liga angielska i Liga hiszpańska. Tak, to jest taka mała hybrydka, ale sto zgrania. Także myślę, że to będzie bardzo wyrównany mecz. No i zaczynamy. I pierwsza akcja dla nas. Adrian, Adrian podaje do Turana. Turan biegnie, schodzi w... i mamy, mamy. Zobaczcie, jaki piękny gol. Turan pierwszy strzał i od razu zdobywamy bramkę. Szósta minuta i prowadzimy jeden do zera w naszym pierwszym meczu online. Także jest nieźle. Zobaczcie jeszcze raz tą bramkę. Tak, i wygrywamy jeden do zera. No i kontynuujemy mecz. Tutaj przeciwnik od razu podaje nam piłkę. No ale my tracimy, no zobaczcie, tracimy tutaj piłkę. W sumie w taki głupi sposób. Tutaj błąd, nasza obrona się rozeszła i przeciwnik zdobywa bramkę. Henderson. Henderson zdobywa bramkę, no ale nie mogliśmy nic tutaj poradzić, bo obrońcy rozeszli się, jeden w prawo, drugi w lewo i napastnicy go nie obchodzili w ogóle, no i bez <laughs> sensu tracimy bramkę i jeden do jednego. No i kontynuujemy mecz, zobaczcie tutaj Hernandez biegnie, wchodzi w środek, my nic, my nic nie robimy. Bramka starał się, no ale widzicie, że Cuenca zdobywa bramkę i niestety dwa do jednego dla naszego przeciwnika.
Dobrze się zaczęło, ale dwudziesta trzecia minuta i przegrywamy już dwa do jednego, także widzę, że to będzie bardzo ciężki mecz dla nas. Głupie błędy, no bo jeszcze nie przyzwyczaiłem się do tej FIFA. No i kontynuujemy, dwudziesta siódma, dwudziesta ósma już minuta. Hernandez biegnie tutaj skrzydłem, schodzi do środka, schodzi, jest już w polu karnym, Hernandez podaje, Cuenca, no i znowu zdobywa bramkę i trzy do jednego, dwudziesta dziewiąta minuta i za Cuenca i trzy do jednego, niestety przegrywamy. Bardzo ciężko będzie odrobić te straty, no ale nie możemy nic poradzić. No i gramy jeszcze, no. Ostatnia akcja w pierwszej połowie. Tutaj znowu Turan na skrzydle dośrodkowuje. No i mamy, mamy bramkę na trzy do dwóch. Pabon zdobywa bramkę, bardzo dobrze spisał się i tak, spokojnie. Miejmy nadzieję, że jeszcze uda nam się coś zrobić w drugiej połowie. trzy do dwóch, niestety jeszcze przegrywam, no ale tutaj piękna główka. Zobaczcie jeszcze raz dośrodkowanie i strzał. No tutaj między dwoma obrońcami gdzieś wsadził głowę, no i zdobył bramkę Pabon. I trzy do dwóch dla naszego przeciwnika. To już druga połowa. Tutaj no, <laughs> podałem do bramkarza górą, ten odbił tą piłkę, no i widzieliście sami, co się stało. No. Nie mogłem nic tutaj zrobić, no bo taka głupia bramka stracona, ale to pierwszy mecz, także myślę, że wybaczę sobie ten błąd jakoś, no ale jakoś to będzie. No i zobaczcie, tutaj prze-, przeciwnik wyszedł z meczu, wygrywał cztery do dwóch i wyszedł z meczu i miejmy nadzieję, że zostaną nam zapisane punkty. <laughs> No ale nie, no bilans zero zero zero. Także no przeciwnik wyszedł, a my nie zdobywamy punktów. No przegrywaliśmy, no rzecz jasna, no ale nie zdobywałem punktów. Wykonaliśmy kolejne zadanie, bo zagraliśmy mecz online. No i tutaj zobaczymy, czy mamy coś do zmiany. Tutaj jeszcze kondycja wygląda nieźle. Wyszukujemy przeciwników. No i mam przeciwnika. Kolejny przeciwnik, drugi przeciwnik dzisiaj. No i zobaczmy sobie jego skład. Stop zgrania, Huntelaar na ataku i to jest Liga Niemiecka. Tak, Liga Niemiecka. Także też będzie bardzo ciężki mecz. Zawodnicy wszyscy z jednej ligi, także dosyć dobre zgranie. No, stówkę zgrania ma. No i gramy. Pierwsza akcja nasza. Tutaj Adrian, Adrian biegnie w ładny zwód i strzela. I mamy, <laughs> mamy bramkę jeden do zera, czterdziesta minuta i Adrian zdobywa bramkę. Ładnie wszedł w pole karne, zrobił dribbling i strzela brameczkę na jeden do zero, zobaczcie. No i piękny gol.
W sumie te finezyjne strzały bardzo dobrze wchodzą, z tego co zauważyłem. No i główki, główki, dużo bramek tracimy, ale też zdobywamy z główek. No tutaj ja chcę przeciwnika, Fuchs. Fuchs biegnie z lewym skrzydłem, dośrodkowuje. No i tutaj Huntelaar zdobywa bramkę z główki. Jak mówiłem o tych główkach, no i widzicie, tracimy bramkę z głowy. No ale też już udało mi się kilka bramek strzelić głową, także no to wszystko myślę, że bilans nie jest chyba ujemny, no ale wiadomo, że zawsze mogłoby być lepiej. No ale niestety nie możemy nic na to poradzić. Jeden do jednego i mogło zawsze być lepiej, ale Fuchs, Fuchs znowu dośrodkowuje, blokujemy. No i mamy rzut rożny dla naszego przeciwnika. Zobaczmy dośrodkowanie. No i Boateng wyskoczył najwyżej, no i zdobył bramkę. I kolejna bramka stracona z główki. Rzut rożny, dośrodkowanie, no i z głowy Jerome Boateng zdobyła bramkę. No i dwa do jednego dla naszego przeciwnika i myślę, że będzie już ciężko odrobić te straty, szczególnie, że zobaczcie tutaj kolejna akcja. No ale <laughs> zobaczcie, co on tutaj zrobił. Czerwona Huntelaar. Huntelaar, zobaczcie. No wszedł po prostu no, w nogi. No ale to już będzie ciężko coś zrobić, jak widzicie, nie udało nam się już dogonić przeciwnika i mimo, że grał w osłabieniu, to utrzymał wynik do końca, no i wygrał dwa do jednego. No i tak oficjalnie już przegrywamy pierwszy mecz. Zobaczcie, już bilans mamy ujemny. A ja mam nadzieję, że za chwilę zagramy kolejny mecz i nasz bilans się zdecydowanie poprawi. No nasz zawodnik doznał kontuzji jeszcze w tym meczu. No ale to wiecie, samouczek też, że kiedyś to się musiało stać. Dobrze, że nie to jakiś lepszy zawodnik, ale jeden mecz przerwy. No i tutaj zmieniam sobie na brązowy skład, no bo ci zawodnicy muszą sobie trochę odpocząć ze złotego składu. Myślę, że zagram sobie teraz mecz jeden tym brązowym. Tutaj użyjemy karty, bo jeszcze mam zadania menadżera do wykonania. Ten złoty, tak, złoty kontrakt dajemy Turanowi. Teraz ma siedemnaście meczy. No i nie wiem w sumie, co tam jeszcze mamy do wykonania. Wyszukujemy tutaj przeciwnika. No potem jeszcze musimy dokończyć te zadania menadżera. Zostało nam chyba jedno czy dwa zadania, także dokończymy już sobie to, żebyśmy to mieli z głowy. No i tutaj, no kurczę, trochę długo trzeba czekać na tych przeciwników, no ale nic nie możemy na to poradzić. No i mamy w końcu przeciwnika. <laughs> Trochę długo czekaliśmy, no ale jest. Z Barcelony. Zobaczymy jego skład. Zgranie sześćdziesiąt pięć, także już widzę, że nie jest nieźle. No i brązowy skład. Tutaj nawet Polak na prawej pomocy i na prawej obronie. Tak. Także dwóch Polaków, o ciekawy stadion.
No i rozpoczynamy. Miejmy nadzieję, że nam lepiej pójdzie, chociaż grałem brązowym składem, także nigdy nie wiadomo. Ale przeciwnik ma słabe zgranie i tutaj zobaczcie, zaraz pierwsza akcja meczu. Mamy Patenburga, Patenburg strzela, <laughs> no i bramka. Pierwsza akcja, pierwszy strzał na bramkę, druga minuta i Paten, Pagenburg zdobywa bramkę i wygrywamy jeden do zera. No świetnie zaczynamy ten mecz po prostu. I tutaj kolejna akcja. I zobaczcie, wychodzimy sam na sam, on nas faulował. No i musiał dostać czerwoną kartkę. No tak, Stępiński, Polak, ten jedyny Polak na obronie i dostał czerwoną kartkę od razu. No i mamy teraz rzut wolny, no ale ciężko będzie strzelić z tymi zawodnikami rzut wolny, no bo wiecie, tutaj brązowi zawodnicy nie mają jakichś fenomenalnych strzałów. No szukam tutaj jakiegoś lepszego zawodnika, no ale ciężko tutaj kogoś znaleźć. No i strzelamy, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Minimalnie, no kurczę, nawet nie było tak źle. No zobaczcie jeszcze raz, tutaj ciężko będzie dostrzec w powtórce. Zobaczmy. No, nie było tak źle w sumie, no ale. I kontynuujemy teraz mecz. Zobaczcie teraz dośrodkowanie i mamy znowu brameczkę. Gerhard zdobywa swoją bramkę. trzydziesta dziewiąta minuta i brameczka z główki. Tak jak mówiłem o tych bramkach z główki wcześniej, że już zdobywam dużo bramek z główki i teraz to się potwierdza. Kolejna bramka z głowy po dośrodkowaniu i wygrywamy już dwa do zera z naszym przeciwnikiem. I kolejna akcja to już druga połowa. Pięknie tutaj Pagenburg obrócił się, no i zdobyła bramkę na trzy do zera. siedemdziesiąta dziewiąta minuta i trzy do zera. Niedźwiedź, fajna cieszynka. Tutaj drugi z zawodników dołączył do nas. No i zobaczcie jeszcze raz, tutaj podanie, piękny obrót i Pagenburg zdobywa bramkę i wygrywamy trzy do zera. siedemdziesiąta dziewiąta minuta i już trzy do zera dla nas, także myślę, że już przeciwnik nam nie zagrozi. Szczególnie, że no nie stwarzał żadnych takich okazji bramkowych. No i zobaczcie jeszcze, co mi się uda wykonać. Tutaj zaraz kolejna akcja po wznowieniu. I tutaj tu tuning, tutaj jest, jest, mam brameczkę. Beniamina zdobywa bramkę. Fala, tak, fala. <laughs> Fajnie to wszystko wygląda, jak trzech zawodników wykonuje to naraz. No i piękna bramka. Beniamina zdobywa brameczkę. No i takim wynikiem kończy się ten mecz. Jak widzicie, po jego stronie jedynie czerwona kartka Stępińskiego. A po naszej stronie cztery bramki. Pagenburg dwie, Beniamina jedną i Gerhard jedną. Trudne w sumie nazwiska do wymówienia tych Niemców. To są Niemcy i z ligi drugiej niemieckiej i z Bundesligi. No i zobaczcie, wygrywamy pierwszy mecz. Także jestem bardzo zadowolony. Pierwszy mecz online wygrany, trzy punkty na naszym koncie, także brniemy powoli coraz wyżej, żeby awansować już do dziewiątej ligi, miejmy nadzieję już niedługo. No i wykonajmy może te zadania menadżera. Co jeszcze tutaj? Zastosuj kartę kondycji, użyj karty stylu gry.
No użyjemy sobie może tych kart zaraz tutaj naszych zawodników, może nie na brązowych, tylko na tych złotych. Przejdźmy sobie może tutaj do tego składu. No i wybierzmy sobie jakiegoś zawodnika i zastosujmy na nim tą kartę. Tak, znajdźmy sobie w sumie to co, ja szukam brązowego, no bo też muszę kupić jakiegoś zawodnika, brązowego pomocnika szukamy. Z ligi niemieckiej. W sumie obojętnie, no nie ma w Bundeslidze, to w drugiej Bundeslidze. No i szukajmy. Znajdźmy jakiegoś fajnego, no i oczywiście musi być dosyć tani, no bo nie będę wydawał kasy, mam pięć tysięcy, ale szkoda wydać na jednego, szczególnie że brązowego zawodnika. Lepiej dołożyć do tego złotego składu lub budować już następny jakiś skład z innej ligi. No i szukam, no i w sumie tutaj znalazł się za czterysta pięćdziesiąt dwie minuty do końca. No i w sumie chyba dam kup teraz, no bo nie ma sensu czekać. Jeszcze poszukam tutaj dalej, no ale dwanaście tysięcy to nie ma sensu, piętnaście tysięcy to bardzo drogi, w sumie nie miał nawet tempa takiego dobrego. No i kupujemy raczej za czterysta. No i kolejne zadanie wykonane, jeszcze dwa zadania do wykonania mamy. Dajmy go do aktywnego składu, tak jest, do aktywnego składu. Zamienimy sobie tutaj kogoś, tylko jeszcze nie wiem kogo. No w sumie oni mają tutaj czterdzieści pięć kontraktów, a może kiedyś się tam przydają w przyszłości. Dobrze, on do klubu. No i tak prezentuje się ten składzik. Jeszcze tutaj damy tego zawodnika do aktywnego składu. No ten miał overalla pięćdziesiąt cztery, także dosyć słabo. No myślę, że wzmocnił się teraz ten, ten zespół. Zgranie ma dziesiątkę. No tutaj są wszystkie zielone linie. Tutaj tylko co, bramkarz? Nie wiem czemu z bramkarzem nie mam zielonych linii. Wszyscy są Niemcy, tylko tak, oni nie są z jednej ligi chyba i to dlatego nie mają zielonych zgrań. No, chyba tak, no bo tutaj wszystko w sumie fajnie wygląda. No i zastosujemy tutaj kartę, yy, kontrakt, czy nie, kondycja. Karta stylu podstawowa, tak, podstawowa. dwanaście zadań wykonanych, jeszcze jedno przed nami. No i kondycję brązową, no szkoda w sumie tych lepszych. No i co? Mamy? Mamy. Wykonaliśmy wszystkie zadania. Wszystkie zadania wykonane, więc teraz nie pozostało nam nic innego jak odebrać naszą złotą paczkę. No, szukamy paczki, aktualizacja, może już będzie ta paczka. No, nie ma żadnych paczek, więc przejdźmy może do zadań menadżera i tam nam się wyświetli, że mamy wszystko ukończone pewnie i dopiero wtedy dostaniemy tą paczkę. Także no, gdzie to jest? Znowu jeszcze tak dobrze nie umiem się odnaleźć na szybko w tym menu.
O, są zadania menadżera. Zadania menadżera trzynaście na trzynaście, no i gratulacje, doskonale. I mamy teraz złotą paczkę do odebrania w sklepie. Moje paczki. I złota paczka. Falka, o tutaj, <laughs> o by był w środku, to byłoby super. No i otwieram naszą złotą paczkę menadżera. No i co mamy w tej karcie? Krychowiak. Krychowiak, Polak, złoty, świecący. A tutaj mamy Portugalczyka. No i zobaczcie Krychowiaka. Środkowy pomocnik. On jest ofensywny? Ale mamy lojalni, oni są dla naszego klubu, no ale nie wiem, czy oni szybko zagrają, szczególnie że Krychowiak ma bardzo słabe tempo. No zobaczcie go. Taki słaby w sumie jest. Wolny bardzo, no i co w sumie nie zrobię nic z tym zawodnikiem, no bo widzę, że pace trochę się liczy w tej grze. No tutaj mamy co jeszcze? Kontrakty, kondycje, tutaj liga. Nawet w sumie nie wiem, jaka to jest liga. Ale to nieważne, nie będę raczej <laughs> grał tą ligą, także nie przyda nam się ta karta, możemy ją wystawić sobie spokojnie na sprzedaż. I tutaj mamy jeszcze herb, no herb zostawimy sobie, bo wygląda nieźle. No i tutaj mamy już nasz obecny stadion, także też go wystawiamy, no i to w sumie tyle. Także to by było na tyle w tym odcinku. Zakupiliśmy sobie jednego zawodnika, wzmocniliśmy trochę skład, wygraliśmy pierwszy mecz online, także dziękuję Wam za uwagę. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!